Hej, nazywam się Aniołek Zuzia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego obchodzimy święta Bożego Narodzenia? To wyjątkowy czas w roku, pełen radości, rodzinnego ciepła i pięknych tradycji, takich jak ubieranie choinki, śpiewanie kolęd czy otrzymywanie prezentów. Chciałabym Ci opowiedzieć trochę więcej o tym magicznym święcie. Przygotowałam także dla Ciebie super niespodziankę. Teraz posłuchaj opowieści, która opisuje narodziny małego Jezuska, dzięki którym obchodzimy te cudowne święto Bożego Narodzenia każdego roku, które przypada zawsze dwudziestego piątego grudnia. Dawno, dawno temu w małym mieście zwanym Betlejem miało miejsce bardzo ważne wydarzenie. Narodził się tam mały chłopiec, Jezus, którego narodziny świętujemy co roku w Boże Narodzenie. Czy wiesz, jak wyglądała noc, w której urodził się Jezus? Opowiem ci o niej, bo była naprawdę wyjątkowa i magiczna. Wszystko zaczęło się, gdy cesarz rzymski zarządził, że każdy musi wrócić do miasta swojego pochodzenia, aby zostać wpisanym do księgi ludności. Dla Maryi i Józefa, przyszłych rodziców Jezusa, oznaczało to podróż do miasteczka Betlejem, ponieważ Józef pochodził właśnie stamtąd. Maryja była wtedy w ciąży i niedługo miała urodzić. Podróż była długa i trudna, ale Maryja i Józef byli pełni wiary i nadziei. Gdy w końcu dotarli do Betlejem, miasto było pełne ludzi i nie było wolnych miejsc, gdzie mogliby się zatrzymać. Próbowali znaleźć miejsce w gospodzie, ale wszystkie były zajęte. W końcu pewien życzliwy gospodarz zaproponował im schronienie w swojej stajence. To nie było najlepsze miejsce na narodziny dziecka, ale Maryja i Józef byli wdzięczni za każdy dach nad głową. W tej skromnej stajence, otoczeni przez zwierzęta, przyszedł na świat mały Jezus. Jego narodziny były tak ważne, że nawet na niebie pojawiła się cudowna, jasna gwiazda, nazywana Gwiazdą Betlejemską, która poprowadziła trzech mędrców, czyli trzech króli, Kacpra, Melchiora i Baltazara, do miejsca, gdzie urodził się mały Jezusek. Trzej królowie przynieśli ze sobą bardzo szczególne prezenty. Oto co przynieśli. Jeden z królów przyniósł złoto. Złoto jest bardzo cenne i piękne. Dając złoto, król pokazał, że Jezus jest dla niego jak król. To było kiedyś jak dawanie najcenniejszego skarbu. Drugi król przyniósł kadzidło. To taka pachnąca żywica, która wydziela piękny zapach, gdy się ją podpali. W dawnych czasach używano kadzidła, żeby pokazać, że coś jest święte. Ten prezent oznaczał, że Jezus jest bardzo ważny i szczególny. Trzeci król przyniósł mirrę. Mirra to także żywica, ale używana była do leczenia ludzi i jako specjalny olejek.
Choć to może wydawać się dziwnym prezentem dla dziecka, był to sposób, aby powiedzieć, że życie Jezusa będzie miało wielkie znaczenie. Gdy dotarli do stajenki, zobaczyli małego Jezusa leżącego w żłobie. Byli pełni podziwu i radości, widząc dziecko, które miało przynieść pokój, nadzieję i miłość ludziom na całym świecie. Od tej pory każdego roku ludzie niemalże na całym świecie obchodzą Boże Narodzenie, świętując narodziny Jezusa i przypominając sobie o miłości, nadziei i pokoju, które przyniósł na świat. To piękna opowieść, prawda? Dzięki cudownym narodzinom Jezusa co roku cieszymy się z tych przepięknych świąt. Teraz opowiem Ci o tradycjach związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie to święto, które obchodzimy na pamiątkę narodzin Jezusa Chrystusa i przypada ono dwudziestego piątego grudnia. Wigilia to szczególny dzień, kiedy rodziny spotykają się na uroczystej kolacji dwudziestego czwartego grudnia. Na stole według tradycji powinno pojawić się dwanaście potraw, które mają symbolizować podziękowanie za cały rok. Potrawy na stołach różnią się w zależności od miejsca, w którym mieszkamy, ale w większości polskich rodzin nie może zabraknąć barszczu czerwonego z uszkami, pierogów z kapustą i grzybami, ryby, zazwyczaj karpia, kompotu z suszu czy kutii. Jaka jest twoja ulubiona potrawa wigilijna? Ja uwielbiam barszczyk czerwony z uszkami, ale muszę bardzo uważać, aby nie wybrudzić mojej białej sukieneczki. Pod białym obrusem kładziemy troszkę sianka, które symbolizuje narodziny Jezusa. Do stołu zasiadamy, gdy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka, co nawiązuje do gwiazdy betlejemskiej, którą zobaczyli trzej królowie. Następnie odbywa się wspólna modlitwa i czytanie fragmentu Ewangelii o narodzeniu Jezusa. Według tradycji najstarszy członek rodziny dzieli opłatek, co jest zwyczajem znanym głównie w Polsce. Dzielenie się opłatkiem to gest wyrażający miłość, przebaczenie, pamięć o bliskich i życzenia dobra na nadchodzący rok. Dzielimy się między sobą opłatkiem i składamy sobie życzenia. Na stole zawsze stawia się dodatkowe nakrycie dla niespodziewanego gościa. W ten świąteczny czas nikt nie powinien być sam. Po kolacji wigilijnej dzieci z niecierpliwością oczekują na rozpakowywanie prezentów. W zależności od regionu prezenty przynosi gwiazdor, Mikołaj, gwiazdka, aniołek, Dziadek Mróz lub Jezusek. Niezależnie od tego, kto przynosi prezenty, zostawia je pod choinką. No właśnie, ubieranie choinki to kolejna wspaniała tradycja świąt. Choinka to zazwyczaj ozdobiony świerk, jodła lub sosna. Obecnie ozdabiamy choinkę szklanymi bombkami, cukierkami, kolorowymi światełkami, które mienią się jak gwiazdki na niebie.
Czy wiesz, że w Polsce choinki zaczęto ubierać około dwustu lat temu? Dekorowano je nawet prawdziwymi świeczkami. Okazało się to jednak niebezpieczne, bo powodowało dużo pożarów. Ozdoby różniły się od tych, które mamy teraz. Kiedyś ozdabiano choinki prawdziwymi szyszkami, jabłkami, orzechami czy ozdobami ze słomy. Czy wiecie, że choinka symbolizuje życie i nadzieję? W Polsce nie ma określonego dnia, w którym ubieramy choinkę. Niektóre rodziny ubierają ją w Wigilię, a niektóre dużo wcześniej. Kolejną wspaniałą tradycją jest śpiewanie kolęd. Kolędy to specjalne świąteczne piosenki. Śpiewamy je, aby wyrazić radość z narodzin Jezusa i podzielić się nią z innymi. Czy macie swoją ulubioną kolędę? Moją jest Cicha Noc. A wiecie, kiedy możemy śpiewać kolędy? Podczas pasterki. Pasterka to msza, która odbywa się w kościele w Wigilię, zazwyczaj o północy. Symbolizuje pasterzy, którzy odwiedzili małego Jezuska i czuwali nad nim właśnie w nocy. W wielu domach zostaje zawieszona jemioła. Jemioła jest symbolem pokoju i pojednania. Zawieszanie jemioły w domach ma przynieść szczęście i ochronę. Boże Narodzenie ma jeszcze wiele różnych tradycji. Dziś poznałeś te najważniejsze i najbardziej popularne. Różnią się one od tego, skąd pochodzisz. Często inne tradycje mają osoby z Krakowa, Lublina czy Warszawy, a inne z Gdańska czy Łodzi. Wszystkie tradycje są piękne i wyjątkowe. Warto o nich pamiętać i przekazywać z pokolenia na pokolenie. A teraz przygotowałem specjalnie dla Ciebie kilka pytań związanych ze świętami Bożego Narodzenia. A potem mam dla Ciebie super niespodziankę. Zaczynamy! Pytanie numer jeden. Ile potraw powinno pojawić się na wigilijnej kolacji? dwanaście czy dwadzieścia cztery? Poprawna odpowiedź to dwanaście. Kiedy są święta Bożego Narodzenia? dwudziestego piątego grudnia czy dwudziestego czwartego grudnia? Poprawna odpowiedź to dwudziestego piątego grudnia. Jak nazywa się uroczysta kolacja, którą rozpoczynamy, gdy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka? Wigilia czy pasterka? Poprawna odpowiedź to Wigilia. Jak nazywa się roślinka, którą zawieszamy w naszych domach na okres Bożego Narodzenia? Jemioła czy wrzos? Poprawna odpowiedź to jemioła. Czym dzielimy się podczas Wigilii? Czekoladą czy opłatkiem?
Poprawna odpowiedź to opłatkiem. Super ci poszło, brawo! A teraz czas na niespodziankę, czyli wspólną zabawę. Posłuchaj i śpiewaj razem ze mną kolędy. Lulajże Jezuniu, przybieżeli do Betlejem, a potem wśród nocnej ciszy. Zaczynamy.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże różyczko najozdobniejsza, lulajże liliko najprzyjemniejsza. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. I My czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina.